Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Jeśli chodzimy w światłości, wtedy mamy łączność między sobą. Krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to sami siebie oszukujemy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli by nawet ktoś grzeszy, mamy rzecznika wobec Ojca Jezusa Chrystusa. On jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy, a także za grzechy całego świata. Dostępujemy odpuszczenia grzechów ze względu na Jego imię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Posypmy głowy popiołem, uderzmy przed Panem czołem. Za pustne śmiechy na stronę, cierniową wimy koronę. Posypmy głowy popiołem, brzmi niebo głosem cudowym. Pokutę czyńcie za grzechy, na stronę teraz uciechy.
Posypmy głowy popiołem, otoczmy Pana postołem, bo Pański sąd sprawiedliwy, a dla grzesznika straszliwy. Posypmy głowy popiołem, już Zbawca cierpieć gotowy. Ponosić męki katusze, by nasze odkupić dusze. Posypmy głowy popiołem, o śmierci myślmy postołem. Nim głosu swego wezwanie na sąd swój stawi nas Panie. Posypmy głowy popiołem, Chrystusem nieśmy krzyż swołem, abyśmy z Nim zmartwychwstali i hymn Mu chwały śpiewali. A pod krzyżem matka stała, pogrążona w smutku łkała. Gdy na krzyżu wisiał Syn, gdy na krzyżu wisiał Syn, jej to duszę zasmuconą, ogniem bólu przeniknioną, przeszył miecz dla naszych win, przeszył miecz dla naszych win. Czyjeż serce się nie wzruszy, widząc matkę wśród katuszy, gdy krew syna płynie z ran, gdy krew syna płynie z ran. W sercu moim, Matko droga, rozpal wielką miłość Boga.
Twego Syna On nasz Pan, Twego Syna On nasz Pan. Jezu, Ty cały krwią zbrocony, dla nas na krzyżu tak umęczony. Stopy przebite i ręce święte, głowa schylona, oczy zamknięte. Serce Twe włócznią jest zranione, dla wszystkich ludzi skroć otworzone. Sercu Twym ukryj też serce moje i niechaj będzie na zawsze Twoje. Jezusa Juda sprzedał za pieniądze nędzne. Bóg Ojciec Syna zesłał na zbawienie dusz me. Jezus kiedy wieczerzał, swe ciało rozdawał, apostoły swe miłe swoją krwią napawał. Jezus w Ogrojec wstąpił swymi zwolenniki, trzykroć Ojcu się modlił za wszystkie grzeszniki. Krwawy pot przezeń płynął dla bólu wielkiego. Duszo miła, oglądaj miłośnika swego. Jezus wetą z odzienia u słupa uwiązał, a tam bez miłosierdzia okrutnie biczował. Krew ciała mu płynęła, Pan Niebieski z ramion. O duszo moja miła, płacz i rzewnie wzdychaj.
Jezus, gdy ubiczowan, na tronie posadzon, cierniem jest koronowan, a przez to jest gardzon. Przed Jezusem klękali rycerze niewierni, z Niego się naśmiewali, na oblicze plwali. Jezus z miasta wywiedzion, krzyżem obciążony, tu łotrą jest przyłączon, jak robak zgardzony. Matka mu zabierzała, chciała go oglądać, a kiedy go ujrzała, jęła rzewnie płakać. Jezus krzyżem podniesion, patrzcie chrześcijanie, między łotry postawion, drogą krwią oblany. Od Żydów jest naśmiewan, gdy na krzyżu wisiał. Jezus miłosierny Pan, wszystko skromnie cierpiał.